W sercu Górnego Śląska w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku kilku młodych muzyków, bracia Adam Otręba i Beno Otręba oraz Paweł Berger, zakładają zespół, który zmieni polski rock blues. Nazwali go początkowo Jam, ale już wkrótce staje się już Dżem. Dołącza do nich Ryszard Riedel, wokalista z ogromnym głosem i ogromną duszą. Jego życie było pełne pasji, bólu, muzyki. Śpiewał o wolności, tęsknocie, o chwilach, które zostają. Według różnych źródeł nazwa zespołu Dżem pochodzi od błędnej pisowni słowa jam, jak jam session. Oryginalna nazwa miała być jam, bo muzycy grali improwizacje i lubili jamować. Podczas jednego z przykoncertowych plakatów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku ktoś błędnie zapisał jam jako dżem i ta forma się przyjęła. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Dżem zdobywa pierwszą nagrodę w przeglądzie amatorskich zespołów muzycznych w Tychach. Wkrótce potem stają na ogólnopolskiej scenie. Ich pierwsza płyta studyjna Cegła ukazuje się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. To moment, gdy stają się rozpoznawalni. Riedel odcisnął piętno. Teksty takie jak Whisky, Czerwony jak cegła, Sen o Wiktorii mówiły o życiu, często trudnym, często szukającym sensu. Jednak trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Rysiek odchodzi. Miał zaledwie trzydzieści osiem lat. Dżem trwa, zmieniały się składy, ale muzyka i emocje zostały.
Wolności moja, ty Wiktorio.
I te legendy nadal grają w sercach fanów. Po śmierci Ryszarda za mikrofonem Dżemu Jacek Dewódzki, Maciej Balcar, Sebastian Riedel. Syn Ryśka, oficjalnie wokalistą od szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ta zmiana to nie koniec legendy. To nowy rozdział.